Lecimy z kolejnym megaboxem. Uhuhu. O i tak jak widzicie, jak mówiłem, że jak jest jakaś rzecz, to już tych monetek jest dużo, mniej, no widzicie, no 160 monet, no to jest różnica ze skrzyneczki, ale dobra, jest jedynka, proszę, niech to będzie. Josionko, z tej strony IGBS i dzisiaj to jest kolejny odcinek z Brawl Stars i powiem wam tak, mam nadzieję, że będę się cieszył po tym odcinku tak samo, jak cieszy się właśnie Jean. Na samym początku zostawcie łapeczkę w górę, subika na kanale, bo to będzie opening na Squeaka. Może tego openingu nie można nazwać ogromnym, no ale no jest spory. Jest spory. W Alei Pucharków również mamy Big Boxika i Mega Boxika, więc myślę, że będzie spoko. Jeszcze na wstępie chciałbym Was zaprosić do mojego klubu LoveTrap.pl. Mamy 2 miliony, aktualnie jesteśmy w top 100.pl, więc jest gituwa. No a my co? No jest lekki stresik, no naprawdę chciałbym, żeby ten Squeak wypadł, bo nowa postać to jest i chciałbym już ją wydropić, ale dobra. Zacznijmy sobie najpierw od małej skrzyneczki. Let's go. Dobra, ej, jak tak się zacięło, szczerze, myślałem, że z pierwszej skrzynki już nam wypadnie Squeak, nie? To było takie... Aj, aj, aj. Dobra, let's go dalej. 51 monetek, no jak widzicie, nic na razie ciekawego nie wypada, ale my się nie poddajemy, lecimy za ciosem, nadal nic, 45 monetek. Powiem wam, że z tego openingu myślę, że zarobię z jakieś 1000 golda lub może nawet 2, więc git, no bo jednak jak nie ma się nic do trafienia ze skrzynek, nawet punktów mocy, to z tych skrzyneczek dużo więcej wypada kaski, nawet z takiego megaboxa, nie? To jest naprawdę gituwa. Jejku, no 71 golda. No z mojej skrzynki nie liczę na Squeaka, no bo jednak no to jest tylko mała skrzynka, no z małej skrzynki rzadko co wypadnie, więc dobra, teraz otwieramy sobie małego boksika kolejnego i to był ostatni mały boksik, ale tak, przed big boxami myślę, że możemy zagrać sobie jedną gierkę. Samotna gwiazda, taka mapka. Zagrajmy sobie, myślę, kruczkiem. Myślę, że kruk będzie dość spoko. W razie czego gdzieś sobie ultem skoczymy, więc git. Na samotnej gwiaździe przeważnie jest mega dużo Mortisów, więc no będzie ciężko, ale wziąłem ten gadżecik, że mam ochronę. No więc taki Mortis za dużo mi też nie zrobi. Prędzej ja jego zabiję, ale panie, no o tym mówiłem, Mortis. No i dupa. Zużyłem jeszcze ten gadżet, bo w sumie to było pewne i tak, że zginę, więc mogłem go nie używać. Dobra, let's go. Chodź tutaj, cwaniaku. Cyk. Dobra. Ej, chodź tu. Ty. Halo. Cip, cip. Cip, cip. O, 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 o.
Let's go, giniesz, giniesz, byku. Łatwo z tobą. <laughs> Aha. No to łatwo raczej ze mną, nie no. W tej grze po prostu, widzowie, zawsze wraca karma, nie? Ojejku. Dobra, wlatuję w tego Mortisa, bo zaraz ulcik i gadżet mam. To git. Ojojoj. Cyk. No i co, cieniasie? A dobra, karma wraca. No tak jak mówiłem, w tej grze wraca karma, no dlaczego? W tej grze zawsze wraca karma, no po prostu. Ach. Dobra, let's go, trafiony. Nie chciałbym, żeby ten Edgar na mnie skoczył, bo nie mam za chwilę ulta i tak, więc byłby przypał. Dobra, nie, ja sobie muszę tutaj załadować ulta, żeby czuć się bezpiecznie. Dobra, możesz mnie zabić, byku, ale przynajmniej będę miał ulta, ty, albo ja zabiję ciebie. Nie, to jest żart jakiś, że on mi zabrał killa i jeszcze ten Spike mnie zabił. Nie, nie wierzę w to po prostu. Nie wierzę w to. Ale w ogóle mam 5 gwiazdek, a nadal jestem na trzecim miejscu, więc ja nie wiem. Jakaś chillowa gierka normalnie. O kurde! O kurczę. Ja nawet nie zdążyłem nacisnąć ulta. Ja. Dobra, no już czwarte miejsce. <clears throat> Nie no, ale przydałoby się tutaj być tak w top trójce, no nie oszukujmy się. O kurde. A i co? I co, cwaniaku? Leżysz, byku. Dobra, trzecie miejsce, trzecie miejsce, jakie miejsce? Miejsce już jest na pewno, ginie Spike. Ja też, oczywiście, że też. Jak mnie ten Spike denerwuje, już mnie chyba piąty raz zabija, ja jego, on mnie, no po prostu to jest koszmar. Totalny. 30 sekund do końca, ale nie no, myślę, że czwarte miejsce też będzie spoko, bo nie ma minusików, więc git. A. Możesz tak nie strzelać tu, bo mnie to denerwuje. Nie, piąte miejsce. To nie są co prawda minusy, no ale plus dwa pucharki przez 2 minuty grania to też nie jest jakiś git. Chodź tu. Ma zginąć. Jak nie zginiesz, to się wkurzę. No nie! Żart to jest jakiś? Nie, dobra, nie. Nie, nie, ja, dobra, nie, ja tego nawet nie komentuję, nie. 2 minuty grania i kurczę, plus jeden pucharek, no przecież to jest koszmar jakiś, no. Ech. Dobra, let's go z big boxikami, bo nie mam pytań co do tej gierki. <clears throat> 129 golda i no nic, no co mogło więcej być. Kolejny big boxik. Nie liczę tutaj na nic dobrego, bo ja mam totalnego pecha do Brawl Stars. No jak widzicie, 131 monet. No koszmar jest, no. No jejku. Kolejny big boxik. Również tylko monetki, 109 monet. Przypał jest. Czy jest jakiś jeszcze big boxik? Jest. Uwaga.
No, jak się bawicie? Kolejny big boxik, to już jest chyba ostatni big box, <clears throat> więc może chociaż Star Power. <clears throat> No dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Dobra, czekajcie, tutaj screena do miniaturki trzeba zrobić oczywiście. Ale zrób się. Let's go i proszę, żeby to był Squeak. <clears throat> Nie no, widzowie, jak to będzie Squeak. <sighs> No wy nawet nie wiecie, jak mi serce teraz wali, nie? Jezus Maria. Dobra, let's go! A ja, panie, panie, ja mówię, co to się stanęło? <sighs> A czekajcie, jeszcze tu jest jeden big boxik. No ale jak już była ta jedynka, to myślę, że tu już raczej nic nie wypadnie. No właśnie, 156 golda. No jest przypał, no przypał jest totalny. Zostały nam tylko megaboxy. 4, nie, sorry, 5 megaboxów, bo jeszcze jeden jest z Alei Pucharków. No jest przypał, no. No jej, dobra. Pierwszego otwieramy. Jest jedynka, o mój Boże święty, co to będzie, co to będzie? I bonusy. <laughs> Nie no, z bonusika oczywiście nic nie wypadnie. No bo to no nie ma szans po prostu. Szkoda, no szkoda. Dobra, lecimy jeszcze z jednym i zagramy sobie jeszcze jakąś giereczkę. No jak widzicie, 560 golda. No z megaboxów naprawdę bardzo dużo wypada goldzika, więc przynajmniej będzie trochę kasy. No ale oczywiście cieszyłbym się bardziej ze Squeaka. No bo no kasę sobie można zawsze uzbierać. Dobra, let's go. Gramy sobie jeszcze jedną giereczkę. Bo jeszcze mamy 3 megaboxy do otworzenia. Więc git. Wziąłem sobie Coletkę, bo dawno nie wiem, w sumie nie grałem. A mam ją na dość niskiej randze, na chyba 18, ale jak wygram tę gierkę, to będzie prawdopodobnie 19, ale znając mojego skilla zajmę, chciałem powiedzieć 10. miejsce, ale już 10 nie ma szans, że zajmę, bo ktoś zginął, więc zajmę pewnie 9. miejsce, bo no, dobra, sorry, siódme jednak. <laughs> Nie no, jak ja coś mówię miejsce, to pewnie ktoś ginie, nie? To jest. Ej, dobra, co ty próbujesz? Co ty próbujesz, byku? A, chciałbyś, kurczę, zginąłeś. Co prawda nie ode mnie, ale zginąłeś. Idź stąd, Byron, bo zginiesz śmiercią tragiczną. O Jezu, bot. Idę od ciebie, bocie, zostaw mnie w spokoju. Tomar 753, nie no. Skąd tu jest tyle Tomarów? Dlaczego Tomar? Kto to jest ten Tomar? Jezu, miałem sprawdzić to 15 razy, a tutaj mamy Squeaka. Więc let's go. O, aha, mhm, mhm. Aha. Jak to wyjdę z tej sytuacji, to jestem Bogiem, nie? Ty, ten Squeak mnie uratował. Co jest grane?
Ty. Ej, Squeak to jest normalnie przyjaciel, no widzicie to? Ale nie no, Squeak to serio wydaje mi się, że jest, nie wiem, moim zdaniem Squeak mega OP. Jeszcze go nie używałem, no ale jak widzę, jak ludzie nim grają, to albo to jest po prostu ich skill, ja jestem noobem, albo po prostu, no faktycznie jest mega dobry. Czekajcie, wezmę te cuby. Ale fajnie to wyszło. <laughs> Jak te cuby tak się zbierały, nie? O, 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 dobra, niech bot na niego pójdzie. Co ja się tu będę ten? Dobra, drugie miejsce, jeszcze bot go zabije. Dobra, no jednak strefa. O nie! Idź stąd, bocie. Aj, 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 aj. O, jeszcze mi przyczepił, dobra, ginę. A szkoda, bo fajna gierka była, ale dobra, drugie miejsce myślę, że nie jest najgorzej. No, plus 8, więc git, tak jest, 19 ranga, więc let's go. Dobra, my już przy megaboxikach, więc lecimy z kolejnym megaboxem. Uhuhu. O i tak jak widzicie, jak mówiłem, że jak jest jakaś rzecz, to już tych monetek jest dużo, no widzicie, no 160 monet, no to jest różnica ze skrzyneczki, ale dobra, jest jedynka, proszę, niech to będzie Squeak. Ajeju, gadżet. Niby te gadżety są spoko, no ale czasami to tak psują. A bo zobaczcie, jakby nie było gadżetów, no to może to byłby ten Squeak, ale no niestety, no trudno. Lecimy dalej. Megabox. Jedynka, no i został ostatni Megabox, ale i pucharów za 26 tysięcy. Ach, no otwieramy go, co ja mogę więcej powiedzieć. Dobra, ja sobie zakrywam liczbę, nie będę patrzył. Ej, jest 372 minuty. Ja teraz nie patrzę, więc wy to widzicie, ale skoro jest 370, skoro są 372 monetki, dwie monetki, to no chyba jest tam jakaś rzecz. I uwaga! <clears throat> Ta. No. Więc no to chyba na tyle z tego odcinka. No naprawdę, no, żeby serio z tylu rzeczy nie wydropić Squeaka, którego szanse są. Ej, chwila, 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 chwila. Let's go, let's go, let's go, let's go. Na którego szanse są 0,6, to jest naprawdę no aż dziwne, no. No jakim cudem? Nie, no nie wierzę w to. <laughs> Ja dupia. Ale jak widzicie, 6000 monetek jest, więc można sobie i pozbierać jeszcze i kupić jakiegoś skinka. A na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w następnych odcinkach. Siemanko!